Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, pan minister Cichoń mówił podczas swojego wystąpienia, że w, przynajmniej w odniesieniu do spółek zagranicznych, kontrolowanych spółek zagranicznych, zależnych spółek zagranicznych, skutki finansowe będą pozytywne, natomiast nie jest w stanie oszacować, jakie to będą spółki finansowe. Natomiast głównym celem tej regulacji to jest zniechęcanie podatników do transferowania zysków za granicę. Ja polemizowałem podczas wystąpienia, więc nie będę tego powtarzał, że moim zdaniem wystarczy parę dość prostych zabiegów księgowych, aby te przepisy w takiej postaci ominąć. Natomiast pytanie jest zupełnie inne. Na pewno Ministerstwo Finansów ma szacunki, jaka jest skala transferu zysków w Polsce, transferowanych zysków rokrocznie, jaka część tych zysków ucieka nam, jakie są szacunki za granicę. Pytanie jest sformułowane w ten sposób, dlatego że w ubiegłym roku mieliście Państwo olbrzymie kłopoty z dopięciem budżetu. Była nowelizacja budżetu, bo zabrakło dwudziestu sześciu miliardów w tamtym roku. Również trzeba było się posunąć do tak drastycznych rozwiązań. Mówiliśmy o tym parę godzin temu, aby specjalnie zawiesić próg oszczędnościowy, próg ostrożnościowy na poziomie pięćdziesięciu pięciu procent zadłużenia. I to wszystko się działo w sytuacji, kiedy w szufladzie tutaj w Sejmie leżała nasza ustawa antytransferowa, która mogła od roku przynosić już konkretne zyski budżetowi państwa. Więc pytanie jest proste. Przez to, że ta nasza ustawa nie została procedowana, nie została przez was poparta przez Ministerstwo Finansów, ile Skarb Państwa w ciągu tego roku stracił? Takie szacunki odnośnie kwot straconych rocznie na pewno ministerstwo ma. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o odpowiedź na piśmie.
Dziękuję. Dziękuję, panie pośle.